Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Przemysława, który pisze do nas. Witam, mam problem, gdyż wysłałem dwie paczki pobraniowe, paczki dostarczone, a pieniędzy nie otrzymałem do dziś. Znalazłem na forum inne pokrzywdzone osoby, jest to firma pośrednicząca, która wysyła paczki za pomocą firmy D H L. W D H L-u nie uzyskałem żadnej pomocy, gdyż oni wywiązali się ze swojej strony umowy. <clears throat> Tamta firma, która mnie oszukała, nie udziela żadnej odpowiedzi. Wysłałem do nich już dwadzieścia maili i zero odzewu. Nie ma też żadnego numeru kontaktowego, co mam zrobić w tej sytuacji. Panie Przemysławie, przede wszystkim, e, trzeba by było zacząć od, e, regulaminu tego, e, pośrednika, nazwijmy to w ten sposób, e, który na pewno, w, jeżeli funkcjonuje w obrocie gospodarczym, tak jest to firma, która jakąś tam ma ugruntowaną pozycję, powinna taki regulamin udostępnić chociażby na swojej stronie internetowej lub w biurze, tak, e, w którym te, e, paczki mógł pan nadać. E, chociaż domyślam się, że cała procedura odbyła się zdalnie, e, internetowo, tak, i ewentualne przekazanie już nastąpiło bezpośrednio do kuriera D H L-u. Dlatego sugerowałbym zapoznać się z tym regulaminem i dokładnie przeczytać, e, jak kształtują się warunki wypłacania pieniędzy, e, w przypadku wyboru paczek pobraniowych. Bardzo często tacy, e, pośrednicy dają sobie jakiś bliżej nieokreślony czas, tak? E, nie ma jakiegoś, jakichś przepisów, które wymuszają jakąś konkretną datę. E, często jest to nawet trzydzieści dni na wypłatę tych pieniędzy. Czasami uzależniają tą wypłatę, e, na bazie jakiejś podpisanej na przykład umowy o świadczenie takiej usługi od osiągnięcia jakiegoś limitu kwoty, tak? I dopiero wtedy automatycznie realizują, e, wypłatę na wskazany rachunek, czy też w jakiś inny wskazany sposób. Czasami też jest tak, że taka wypłata odbywa się dopiero na wniosek, tak, e, korzystającego z tej usługi, e, często na specjalnym formularzu, który taka firma udostępnia. Więc trzeba by było przede wszystkim zacząć od tego regulaminu, sprawdzić dokładnie, jakie były warunki usługi, jakie były warunki tej umowy, e, pośrednictwa w, e, przypadku tej firmy i się do tego zastosować. Jeżeli, e, te warunki i terminy wskazane w regulaminie firma przekroczyła, to najlepiej napisać oficjalne pismo reklamacyjne na adres kontaktowy tejże firmy w formie pisemnej za potwierdzeniem odbioru, e, z w-, informacją pokrótce na temat tego, jak przebiegała cała, e, transakcja, cała, e, procedura, tak, przekazania paczki, e, z informacją, jakie to były daty, numery nadania, numery, num-, m, numery przewozowe, jeżeli były, tak, zależy jaka to była sytuacja, i domagać się zwrotu tej ściśle określonej kwoty pobraniowej na wskazany rachunek. Ten rachunek też w piśmie podać, e, w, w związku z, e, tym, e, procesem reklamacyjnym.
I wysłać to, tak jak powiedziałem, za potwierdzeniem odbioru na adres tejże firmy i oczekiwać na odpowiedź. Firma ma niestety trzydzieści dni na udzielenie takiej odpowiedzi. Taka reklamacja powinna być w tym terminie rozpatrzona maksymalnie i powinna się do tej sprawy ustosunkować. Jeżeli nadal będą problemy po takiej reklamacji, <clears throat> to dobrze się skontaktować z rzecznikiem konsumenta. Jeżeli, jeżeli faktycznie korzystał Pan z usługi tej firmy jako konsument, tak, a nie jako e, uczestnik obrotu gospodarczego m, będący firmą, tak, czyli e, uczestnikiem profesjonalnym. Jeżeli był Pan tylko konsumentem, który prywatnie te paczki wysyłał i korzystał z usług tej firmy, to może się Pan zwrócić do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, a konkretnie e, do e, tak zwanego rzecznika konsumenta. Ci rzecznicy pomagają bezpłatnie, udzielają porad oczywiście z zakresu tego prawa konsumenckiego, pomagają w napisaniu ewentualnych pism reklamacyjnych, więc jeżeli ma Pan wątpliwości dotyczące tego, jak taka reklamacja powinna wyglądać, to też tam Pan może uzyskać takie informacje, a nawet pism procesowych, tak? Rzecznik może nawet wystąpić z powództwem w imieniu konsumenta lub wstąpić już do toczącego się postępowania. Jeżeli faktycznie będzie trzeba się sądzić z tą firmą, tak, i sprawa zabrnie tak daleko, to też rzecznik konsumentów może, chroniąc tak interesy konsumentów, wstąpić do takiego postępowania. Wyszukiwarka rzeczników dla danego <clears throat> obszaru zamieszkania, żeby pan się mógł skontaktować z takim, który funkcjonuje w, na pana terenie, jest na stronie Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, tak, w zakładce Rzecznicy. Może pan po prostu w wyszukiwarce wpisać taką informację i na pewno na tą stronę pana wyszukiwarka i strona urzędu przekieruje. To jest pierwszy w zasadzie etap, który moim zdaniem należałoby zrobić. Jeżeli firma nadal będzie utrzymywać, że nie chce wypłacić tych pieniędzy albo w ogóle nie będzie się kontaktować, no to najlepiej po prostu zgłosić sprawę do sądu. Jeżeli oczywiście w pana ocenie gra jest warta świeczki, jeżeli ta kwota jest stosunkowo duża, bo trzeba pamiętać, że jeżeli będzie pan chciał tą sprawę wytoczyć, to będzie pan zobowiązany do złożenia takiego pozwu w sądzie cywilnym i niestety te początkowe koszty będzie pan musiał ponieść. Dopiero w przypadku ewentualnego prawomocnego wyroku, tak, czy też zakończenia sprawy, mówiąc prościej, w, po pana myśli, te koszty, czy to zastępstwa procesowego, czy postępowania, tak, będą przeniesione na tą stronę przegrywającą w tej sytuacji tą firmę. Tylko to trzeba się też wtedy uzbroić w cierpliwość, bo takie Sprawy no, trwają przynajmniej kilka, a nawet kilkanaście miesięcy. Można oczywiście skorzystać też z postępowania nakazowego, ale sugerowałbym najpierw tutaj zwrócić się do rzecznika konsumentów, tak, i zasięgnąć opinii. Tym bardziej, że jeżeli pan zwraca uwagę w tym mailu, że na forum, tak, na którym odbywa się dyskusja dotycząca tych usług przewozowych czy też kurierskich, jest informacja, że jest więcej poszkodowanych osób. Być może toczy się jakieś postępowanie już lub jest taka sytuacja, że zbiera się jakieś grono osób, które zastanawia się nad pozwem zbiorowym i warto byłoby to wtedy przedyskutować właśnie z rzecznikiem konsumentów, żeby obrać odpowiednią strategię i, i podejście do tego typu sprawy. To są moje sugestie w tej zaistniałej sytuacji na podstawie tego, co pan do nas napisał. Sugerowałbym, tak jak powiedziałem, podsumowując, zacząć od reklamacji, uprzednio zapoznając się z regulaminem tego usługodawcy, a później kontakt z rzecznikiem konsumenta w celu no, zdecydowania, skonsultowania sprawy i na jaki dalszy tor ją ewentualnie przekazać. Jeżeli by pan miał jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zachęcam do przesyłania ich na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.